Dzień dobry. siedemdziesiąt pięć lat temu, dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych przyjęło Powszechną Deklarację Praw Człowieka. Dwa lata później to samo zgromadzenie ustanowiło na pamiątkę tego faktu dziesiątego grudnia Międzynarodowym Dniem Praw Człowieka, Świętem Praw Człowieka. I to jest powód, dla którego jestem tutaj. Zastanawiałam się, o czym powiedzieć przy tej okazji i ostatecznie zdecydowałam się na zwrócenie uwagi na trzy elementy samej Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. Pierwszy z nich to wyraźny akcent, jaki autorzy deklaracji położyli w jej preambule na nauczanie i wychowanie do poszanowania praw człowieka jako warunek niezbędny do tego, by została ona przyjęta przez, jak to sformułowano, wszystkie ludy i wszystkie narody. Element drugi to treść pierwszego artykułu Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka, a właściwie jego drugie zdanie. Przypomnijmy. Artykuł pierwszy deklaracji mówi, że wszyscy ludzie rodzą się równi w swej godności i prawach. Są oni obdarzeni rozumem i sumieniem i powinni postępować wobec innych w duchu braterstwa. O ile pierwsze zdanie cytowane jest przez nas dosyć często, o tyle drugie dużo rzadziej pojawia się w przestrzeni publicznej. I wreszcie element trzeci. By podkreślić powszechność i uniwersalność praw, zarówno Powszechna Deklaracja Praw Człowieka, jak i wszystkie dokumenty powstałe, by ją implementować, a także obrońcy praw człowieka powtarzają jak mantrę słowa wszyscy ludzie, każdy człowiek, nikt nie powinien być pozbawiony. I boję się, że jeszcze długo będziemy musieli wszyscy to powtarzać. Spokojnie, nie zamierzam z okazji Święta Praw Człowieka wygłosić tu długiego i wyczerpującego wykładu na temat Powszechnej Deklaracji.
Próbuję tylko nakłonić nas wszystkich do tego, byśmy uważnie spoglądali w jej, co prawda leciwy, ale bardzo przemyślany tekst. Chcę także zauważyć, że niezależnie od wszystkich spraw świata tego i bardzo rozbudowanych systemów prawa, tudzież instytucji, w ostatecznym rozrachunku najsilniejszym i najskuteczniejszym bezpiecznikiem naszych praw i wolności jesteśmy my sami, jest społeczeństwo. Ale społeczeństwo, które w większości składa się z ludzi znających swoje prawa, przekonanych do tego, by stały się one podstawą ich relacji z innymi, wreszcie gotowych, gdy zajdzie taka potrzeba, zdecydowanie ich bronić. Takiego społeczeństwa nie da się po prostu wyłączyć. Ale by społeczeństwo było takim skutecznym bezpiecznikiem, potrzeba stałej i niekończącej się nigdy pracy u podstaw. I już na zakończenie. Z okazji Święta Praw Człowieka przyjmijcie Państwo ode mnie, od nas najlepsze życzenia. No i bierzmy się do pracy. Na pewno warto.